Hej, witajcie, ja jestem Starlaixy i rozpoczynamy kolejny odcinek z GTA 4. Kolejny odcinek, gdy będziemy polować na gołębie, ja się po raz kolejny będę denerwować. Tym razem się będę denerwować podwójnie, a wiecie dlaczego? Dlatego, ponieważ nagrywam ten odcinek już drugi raz. Dlaczego? Dlatego, bo się GTA 4 skrasowało, tak jest, taka trzecia sytuacja, gdy GTA 4 mi się skrasowało i szczerze mówiąc zaczyna mnie to już trochę powoli niepokoić, bo to jest już trzecia taka sytuacja, gdy mi się GTA 4 skrasowało i to jest w gorszym stopniu niż wcześniej, bo wcześniej mi się GTA 4 krasowało do takiego stopnia, że gra po prostu się wywalała, a tutaj to mi się GTA 4 teraz całkowicie zacięło, musiałem komputer niestety wymuszenie wyłączyć i trochę się boję, że będę miała problemy przez to. No bo co bądź wcześniej, gdy nagrywałem, to udało mi się 5 gołębi upolować i będziemy teraz zmierzać w stronę tych gołębi. W ogóle taka sytuacja, że mnie wtedy straci policja goniła, no przynajmniej teraz mnie nie goni policja, to taki jedyny plus tej sytuacji, że mi się gra skrasowała, ale boję się trochę tego, że niestety to może negatywnie wpłynąć na mój komputer, no bądź co bądź, oby ta sytuacja się nie powtórzyła, ale naprawdę jestem zła w tym momencie, bo ludzie tak narzekają na Cyberpunka, jestem zła na ludzi. Jestem zła na ludzi, którzy tak narzekają na tego Cyberpunka, że o, Cyberpunk zły, że o, Cyberpunk się krasuje, sobie taki tutaj kiter, który z jednej strony narzeka na Cyberpunka, że zły, że skrasowany, a z drugiej strony twierdzi, że GTA 4 to jest taka super gra, mimo tego, że GTA 4 cię krasuje naprawdę często, a co może nie często, no bo przesadziłam, ale już 3 razy mi się tak GTA 4 poważnie skrasowało. A Cyberpunk do tej pory skrasował mi się jedynie 2 razy, okej, no były krasy, ale to 2 razy mi się skrasował Cyberpunk, 2 razy, a nie jak GTA 4, który już 3 razy mi się skrasowało i to dosyć poważnie. A Cyberpunk mi się jedynie raz skrasował na nagraniu, a GTA 4 już 3 razy mi się na nagraniu skrasowało. I teraz ten kras, który miałem, to był taki trochę bardziej poważny kras, no i kurde, ja się boję, że to może trochę negatywnie wpłynąć na działanie mojego komputera, no ale mam nadzieję, że nie, bo no, zaniepokoiło mnie to. No ale dobra, no teraz przynajmniej wiem, gdzie są te gołębie i przynajmniej policja nas nie goni z łaski swojej, bo jak nic nie nagrywałem, to mnie bez przerwy tutaj policja goniła. Teraz przynajmniej nas nie gonią, na razie. Oczywiście, bo to się pewnie za chwilę zmieni. Ale przynajmniej tyle dobrego, że nie muszę się teraz tak z policją już zaraz, to jest jeden plus tej sytuacji, że mi się krasowało GTA 4. No ale jestem zła naprawdę. Jestem zła. Bo ludzie tak wychwalają GTA 4 ostatnio, tak się ostatnio GTA 4... Tak ostatnio GTA 4 jest wychwalane, co o, ma super fabułę GTA 4, że to jest super gra, a chyba to osoby zapominają o tym, jak GTA 4 potrafi skrasować. Ale pewnie na Cyberpunka to najlepiej nas zgadza, o, skrasowany z Cyberpunk, no ale GTA 4 to nie. Olejmy to, jak GTA 4 się lubi krasować. No dobrze, moje miłe, moi mili, zmierzamy w stronę kolejnego gołębia, który znajduje się tutaj.
No i zostało na miejsce 14 do gołębi do ustrzelienia w tym odcinku. No i na razie o dziwo idzie dobrze. Poza tym krasem. Mam nadzieję, że grać po raz kolejny nie skrasuję i że nie będę miała problem ze zlokalizowaniem kolejnych gołębi. Widzimy się za... No dobrze, kolejny gołąb znajduje się tym razem tutaj gdzieś na cmentarzu. Musimy ogólnie znaleźć taki kościółek mały i tam powinien gołąb sobie być. Więc mam nadzieję, że dosyć szybko ten kościółek znajdę. Tam bardziej... Dobra, jest. No to mamy załatwione. No dobrze, kolejny gołąbek też znajduje się w takim, no, łatwej lokalizacji do znalezienia. Musimy ogólnie się tutaj przejść i mam nadzieję, że bez problemu uda się owego gołąbka namierzyć, zastrzelić. Nie będę ukrywać tego, że jestem zła w tym momencie, ze względu na tego krasa. Boję się, że niestety mogę mieć jakiś problem przez tego krasa. A oczywiście policja mnie musi ścigać, musiało się coś wreszcie zepsuć. Te gołębie do tej pory są łatwe do znalezienia. Niestety policja musiała się psypieprzyć. Spadaj, nie! A tak, no tak, zabijcie mnie, no, najlepiej, zabijcie mnie, tak jest. Guba policja. Tylko wsiadaj do tego auta, mnie nie denerwuj nawet, jest ty. No dobrze, w tym miejscu powinien być kolejny gołąb do zestrzelenia. Może chyba na policję. No zjeżdżajcie mi stąd łajzy jedne, ja pierdzielę. Jest chyba... No tutaj powinien być gołąb, ej! Gdzie jest ten gołąb do cholery? Ej, no tutaj powinien być. Nie no, mi to zaraz, za chwilę mi coś trafi. Zaraz się dam im zabić, bo naprawdę to jest dramat jakiś. Gdzie jest ten gołąb do cholery? Tu powinien być, kurwa! Ja pierdzielę, będę się denerwować teraz. Gdzie jest ten gołąb? No ja jebie. No nie wytrzymam. Tutaj na skale powinien być do cholery jasnej gołąb. Kurwa, zaraz zdechnę. Ja pierdolę. Nie. Dajcie mi gołębia zabić. Gdzie jest ten gołąb? Kurwa mać! Ja jebie, to jest kurwa cała policja będzie mnie wkurwia. Super! Dzięki! Nienawidzę policji w tej grze! Nienawidzę policji w każdej części GTA! W każdej części GTA nienawidzę policji! A będzie taki wujek boku narzekał, że oni policja w cyberpunku jest spierdolona. Przynajmniej cię nie wkurwia policja jak w tej grze. Światło dnia. Za światła dnia może ujrzę, no oczywiście teraz ujrzę tego gołębia bez problemu. Trzeba za dnia grać, GTA 4, gdy się zabija gołębie. No oczywiście policja mnie ściga, tak jest, oczywiście.
Ach, jak ja kocham GTA 4. Muszę teraz szukać sama łodzi, bo jest mi potrzebna łódź, żeby kolejnego gołębia zastrzelić. A muszę szukać łodzi na wodzie, no muszę na wodzie szukać łodzi, bo oczywiście na przystani, gdzie GTA Series pokazuje, żeby wziąć łódź, u mnie nie ma łodzi i muszę teraz tej łodzi szukać na wodzie. Tak jest, zajebiste GTA 4 oferuje naprawdę zajebisty gameplay w postaci szukania gołębi do zastrzelenia, a że jest to wymagane na 100%, to wkurwia to jeszcze bardziej, a ty mi dawaj tą łódź do cholery jasnej, oczywiście nie da mi łodzi, najlepiej mnie rozjechać, wracaj tutaj! Wracaj tutaj! No i oczywiście mi nie da łodzi, tak jest, należało się tego spodziewać, że mi łodzi nie da, więc będziemy polować na kolejną łódkę, może na tego pierdolniętego rifera, może prędzej na rifera zapoluję, niż na jakąś szybszą łódkę, co? Co? A może mi Niko zatonie, bo się od Kupsona dowiedziałem, że Niko nie może pływać w nieskończoność, bo gdy pływa za długo, to potem tonie, jak w Tomi tonie za każdym razem, gdy wejdzie do wody, więc jak tak się jest lepszy od Niko. Dawaj łódkę, to jest moja łódka, przejmuję tą łódkę, przejmuję tą łódkę w imieniu księżniczki Borealisu. Mam w dupie to, co tego mnie nienawidzi, dawaj łódkę.
America's art form became ruining other countries.
To jest moja łódka. To jest moja legalna łódka.
JNR 108.5. Jazz Nation Radio.
Bo w sumie... Mam inny pomysł. Umrzyj! Zdechnij to... Dobrze. Przejmujemy tą łódkę. Ja tą łódkę przejmuję w imieniu księżniczki Borealisu, a tobie zostawiam łódkę, możesz sobie nią płynąć dalej. Teraz to jest moja łódka. To jest moja łódka. Dobra, i wiecie, GTA, wymagania, musimy się dostać tutaj, żeby zestrzelić kolejnego gołębia. I tutaj będzie gołąb do zestrzelenia. I oczywiście policja nas ściga, bo przecież trzeba denerwować dziewczynę. Trzeba ją denerwować. Dobra. Zostało nam jeszcze 10 gołębi na ten odcinek. Wow. Coś czuję, że jak z tymi gołębiami sobie jako tylko poradziłam, nie licząc tego, którego teraz mieliśmy do zestrzelenia, to coś czuję, że kolejne 10 gołębi to będzie wrzut na dupie. Wiecie, co mnie niemiłosiernie irytuje? Gdy tacy ludzie jak ludzie z GTA Series nie potrafią pokazywać kolejności zestrzeliwania danych przedmiotów w taki sposób, żeby było to wygodne dla gracza, nie że teraz pokazują gołębia, którego trzeba zestrzelić z łodzi, a potem dadzą 1000 gołębi do zestrzelenia na ziemi, tylko po to, żeby potem dać gołębia w kolejności do zestrzelenia, który znajduje się akurat znowu w wodzie, do którego można dostać tylko łódką. To jest coś, co mnie niezwykle irytuje w takich poradnikach. No i teraz na przykład musieliśmy się wydostać na brzeg, żeby kolejnego gołębia zastrzelić, ale mogę się założyć, że za chwilę natrafię na takiego gołębia, który będzie do zastrzelenia na wodzie.
Aha. Ta kolega się chyba przestraszył. Ale dobra, grunt co zastrzeliliśmy gołębia. No dobrze, kierujemy się do kolejnego gołębia, którego trzeba zestrzelić. No i ten gołąb znajduje się tutaj. A konkretnie to znajduje się w tym miejscu gdzieś powinien się znajdować. Chwila. A tu cię skryłeś. Możecie mi pokazać, ile gołębi zastrzeliłam, a nie tutaj dajecie mi takie napisy, bo to mnie trochę niepokoi w tym momencie. No to jesteśmy w miejscu, gdzie mamy kolejnego gołębia do zastrzelenia. Na szczęście go widzę. No i teraz przynajmniej dostałem informację, ile mi tych gołębi zostało. Dzięki. Gro. Tyle to cześć.
You have arrived.
Okej, tutaj będzie się znajdował kolejny gołąb do zastrzelenia. Musimy tutaj ogólnie wejść na górę i tam na dachu powinien być gołąb. Na szczęście do tego dachu nie potrzebujemy helikoptera. Na całe szczęście. Już mam dosyć helikopterów, ale pewnie za chwilę będzie trzeba jakiegoś użyć. Niestety. Niko, wchodź na drabinę. Chodź i mnie naprawdę już nie denerwuj już mnie. Wystarczająco zdenerwował w tym odcinku. Dobra, jeszcze bardziej na górę musimy oczywiście wejść, bo przecież nie mogło być tak łatwo. Niko. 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 Nie, weź naprawdę, weź mnie, nie denerwuj, co? Możesz mnie nie denerwować. Właź po tej drabinie. Gdzie jest ten gołąb? Rozumiem, na samej górze, tak? Co tutaj gdzieś będzie? Jest. Jest to 5.
Incredible exploration.
Jedziemy w tym momencie w stronę kolejnego gołębia, on powinien być gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że nie będzie w skomplikowanym miejscu do znalezienia.
The exhibit was when the pandas threw their feet pulled around by the pandas.
No, na szczęście nie jest. Chciałem, żeby każdy gołąb był tak prosty do zlokalizowania.
Say is unbelievable. An inspiration
No i za 4 zostały na ten odcinek.
The exhibit.
Dobra, jedziemy zlokalizować kolejnego gołębia i co stwierdzam, że jest jedna zaleta tego, że
You have arrived.
robię cięcia. Mianowicie przynajmniej z łaski swojej to ten odcinek nie będzie nie wiadomo ile ważył. To jest akurat plus. Gdzie się przeszę na YouTube.
You have arrived.
O nie, tutaj oczywiście się będzie na pewno kręcić policja i mnie za chwilę będą ścigać, gdy tylko tego gołębia zastrzela. Bądź co bądź tutaj go mamy.
Możecie mi nie wchodzić pod samochód, bo nikt to chyba policja mnie ściga. No co wiecie, trzeba było jakieś gołębie umieścić na plaży, co nie? I teraz będzie trzeba, kurde, szukać gołębia na plaży.
Calculating.
Ja no, gdzieś tutaj powinien być. Dobra, mam nadzieję, że to ten, że dobrze zapamiętałem, co o tego chodzi. I został jeszcze jeden. Teraz chyba załatwię te wszystkie na plaży ewentualnie. Nie wiem, ile ich będzie. Dobra, na zasadzie został tylko jeden. Dwayne, sorry, ale nie. Będzie na mnie zły, ale no teraz poluję na gołębie. Trochę mi to jest zajmie, przez parę odcinków.
Calculating route.
Będzie się trzeba męczyć z powrotem do safe house'a, niestety. Ale dobra, to już ostatni gołąb. Przynajmniej tyle dobrego, że faktycznie robiłem te cięcia. Bo okej, odcinek mi trochę zajął, ale no... Dla was to szybko będzie trwało, po 13 minut jedynie. No tam do 15 może to odcinek będzie trwał, bo jest powrót do safe house'a. Dobra. Zabiliśmy tyle gołębi, ile chciałem, czyli łącznie 20. Jedynie mnie dalej ten kras niepokoi, mam nadzieję, że już nigdy więcej GTA 4 mi się tak nie skrasuje i że to nie wpłynie negatywnie na mój komputer. No na razie nie odczuwam, żeby to wpłynęło negatywnie, no gra teraz działa dobrze i oby tak dalej dobrze działała, a nie za jakieś krasy będą znowu. Bądź co bądź, mam nadzieję, że teraz coś się nie spieprzy, bo tego nie wykrakała czasem. Dobra, dawać mi samochód, przynajmniej tyle dobrego, że będziemy blisko naszej kryjówki. Trochę z tego głębi na bochan będzie.
Unfortunately, this isn't your day.
I przynajmniej tyle dobrego, że nie trzeba było w tym odcinku używać helikoptera, ale... No to zapewne tylko kwestia czasu, zanim znowu będzie to wymagane niestety. Nie wiem, pamiętam, za parę razy to było wymagane, więc chcąc nie chcąc, helikopter do niektórych gołębi jest nam się przyda. I będzie on niezbędny, niestety. Ale przynajmniej teraz blisko mamy safe house'a. Więc odcinek krótszy, ale uwierzcie mi, że gdybym jak tak nie robiła tych cięć, to odcinek obecnie by trwał 50 minut. Dla mnie to by była męczarnia, jeśli chodzi o wrzucanie tego odcinka na YouTube, tak przynajmniej mam nadzieję, że ten odcinek się szybko prześle. No i teraz tego będą ogólnie wyglądać te odcinki, no bo polowanie na gołębie, więc wybaczcie, ale tak to teraz będzie wyglądać. Jeśli wam się odcinek spodobał, to dajcie łapkę w górę, to będzie na tyle. Bywajcie.